Oto kaczusia, która na co dzień żyje z całą gromadą zielononóżek. Kurka zielononóżka to bardzo specyficzna kura. Ras, jako rasa pierwotna jest dosyć dzika. Kury zielononóżki to bardzo agresywne kurki. Niezbyt przyjazne dla innych, innych ptaków, zwłaszcza dla małych kaczuś. Mała kaczula doświadcza na co dzień bardzo wielu szykan z ich strony. Mała kaczusia nie ma szans, żeby nawet podejść do paśnika. Wiele razy próbuje, wiele razy się stara, ale niestety. Jej wysiłki zazwyczaj niestety, ale idą na marne. Jest bardzo dużo kurek, które mają bardzo ostre dziobki i często ranią jej główkę. Jak tylko zbliża się, od razu zostaje przeganiana. Ale tym razem postanowiła, że będzie inaczej, że tym razem da radę i uszknie coś z paśników. Zobaczymy, czy będzie mądrzejsza niż te kury i czy będzie szybsza i czy da sobie radę. Stanęła między paśnikami, podejmuje strategiczną decyzję. Które miejsce będzie lepsze, żeby wykonać swój niecny plan? Czy paśnik po prawej, czy po lewej stronie? Gdzie będzie miała większe szanse zdobycia jedzenia? W paśniku od strony kurnika yy, widzi koguta. Obecność koguta bardzo zmniejsza szanse dostania czegoś do jedzenia. Kogut bardzo ostro broni i często bywa bezwzględny. Ale być może, być może będzie teraz mniej czujny, zwłaszcza że stoi tyłem. Może będzie miała szansę, żeby uszczknąć chociaż troszeczkę jedzenia. Dobrą metodą jest po prostu stanie i udawanie, że jest się kurą. Czasami to działa. Może i tym razem zadziała. Po prostu stanę i udam, że jestem kurczaczkiem. Ale nie, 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 nie. Może lepiej się oddalić i z oddali spróbować. Może wyjdzie to lepiej. Albo stanąć za drzewkiem i udać, że mnie to po prostu nie ma.
Zobaczymy, która metoda będzie bardziej przydatna w tej sytuacji. No, na razie, na razie żadna z metod nie działa. No czasami tak bywa. Czasami tak jest, że chociaż się bardzo, bardzo mała kaczusia stara, niestety nie za bardzo to wszystko wychodzi. Trzeba poczekać. Jak to mówią, cierpliwość jest najlepsza w takiej sytuacji. Postoję, pomyślę. No, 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 może szyjkę wyciągnę. Może, może troszeczkę się zbliżę, może jeszcze jeden kroczek. No, może, może, może jeszcze wyciągnę jeszcze mocniej szyjkę, to może, może akurat dosięgnę. No, no chyba nie, chyba jednak nie. Coraz więcej kurek się zbliża. Szanse kaczusi są coraz mniejsze. Ale, jak to mówią, cierpliwość popłaca, może i tym razem. Och, och, jakie to kurki niedobre. Znowu zaatakowały biedną kaczusię. I niestety, tym razem chyba to nie wyjdzie. Zobaczy, jeszcze raz, jeszcze raz spróbuję. Nie poddaje się. Wie, że to jest jej być albo nie być. Że albo zje i będzie miała brzuszek pełny, albo niestety będzie musiała obejść się smakiem. Jeszcze raz stanie za drzewkiem, jeszcze raz spróbuję metody na znikanie. Może, może tym razem mnie nie dostrzegą, może tym razem się uda. No, chyba raczej nie, chyba raczej nie. Kurki ciągle się jeszcze nie najadły, ciągle jeszcze nie robią miejsca przy paśniku. Ciągle jeszcze jest ich cała gromada i patrzą się na biedną kaczusię wilkiem. Niedobrze, niedobrze. Tym razem trzeba będzie odejść od paśnika i przemyśleć tę całą sytuację. Może jak kaczusia przemyśli, może wybierze inną strategię, może, może nareszcie uda jej się oszukać przeznaczenie. Tymczasem mama i bracia siedzą przy kaczeńcu. Oni wiedzą, że kurki pewnego razu się znudzą i y, odstąpią od, od paśników, a wtedy będzie można się najeść. One to wiedzą, ale mała kaczusia, mała kaczusia jest bardziej zdeterminowana. Ona nie będzie czekała na swoją kolej. Nie będzie wiecznie stała na końcu. Nie będzie wiecznie się poddawała. Ona sprawi, że będzie jak kurka na tych samych prawach. W końcu się naje w pierwszej kolejności. Nie będzie na, na szarym końcu. Nie będzie czekać jak ta ofiara losu. Będzie pierwsza. Będzie ważna.
Ale żeby tego dokonać, trzeba być bardziej cwanym i bardziej przebiegłym. Trzeba zrobić rzecz następującą. Odejść od paśnika na parę kroków. Następnie odwrócić się, poruszać ogonkiem i powoli zbliżać się do paśnika. Ta metoda czasami skutkuje. Czasami kurki nie zauważą, kiedy kaczusia bardzo, bardzo powoli, kroczek za kroczkiem, zbliża się do paśnika. Jest wtedy jakby niewidzialna. Pomalutku, poma-, no nie, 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 za dużo ich teraz przyszło. Teraz się nalazły, to nie, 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 trzeba się wrócić, trzeba się wrócić, przemyśleć sytuację. Przemyśleć to jeszcze raz. Mała kaczusia wraca, wraca do swojej rodziny. Być może tam, być może tam znajdzie jakąś pomoc. A może jakieś nowe pomysły przyjdą jej do główki. Kto nie kombinuje, ten nie je. Taka jest już prawda życiowa. Trzeba spróbować jeszcze raz. Trzeba tak zrobić, żeby tym razem się najeść i zagrać wszystkim kurom na nosie. Idę. Małe kaczątko się nie poddaje. Jak widzimy, jest zdeterminowane, żeby się dostać po-, do paśnika poza zwyczajną kolejnością. Teraz pomalutku zbliża się do paśnika. Kurki są trochę takie niepewne. Robi się miejsce, robi się miejsce. Trzeba teraz skorzystać z sytuacji. Teraz albo nigdy. Teraz! Mała kaczusia wykorzystała swoją szansę.
Mhm.
Tak, tym razem jej się udało. Udało jej się jeszcze kilka razy, ponieważ to najbardziej pomysłowa kaczusia z naszego stada. Może dlatego, że jest mała i że zawsze musi walczyć o swoje. Dlatego jest też bardziej pomysłowa i bardziej zdeterminowana, żeby mimo wszystko, mimo że jest mała, mimo że jest najmniejsza i najsłabsza, to walczyć o swoje i nigdy się nie poddawać.
Kończę moją historię. Mój mąż powiedział, że to głupie i że w ogóle nie powinnam sobie tym czasu zajmować i, i waszego czasu również. Także, no cóż, przepraszam, jeżeli zajmuję wasz czas głupotami. Nie będę więcej. Wracam do spraw poważnych, skoro tak trzeba. No to tyle. Nara.